Serwis informacyjny Neptun T V, Zuzanna Bielewicz Zapraszamy.
I Mikołaj Grabowski. Wytrwałość, oczekiwanie oraz uroczyste otwarcie przy akompaniamencie włożonej ciężkiej pracy i w końcu jest. Od jedenastego października w centrum miasta przy ulicy Bielańskiej można obejrzeć wystawę stałą Muzeum Uniwersytetu Gdańskiego.
Jak mówił podczas ceremonii otwarcia rektor Piotr Stepnowski, to wzruszająca dla społeczności uczelni chwila. W jedno miejsce zebrano całą gamę przedmiotów historycznie związanych z oświatową placówką.
Niemal namacalnie można doświadczyć podróży przez niespełna pięćdziesięciopięcioletnią historię Gdańskiego Uniwersytetu. Prezentowane eksponaty, dokumenty, fotografie i inne osobiste pamiątki przekazane zostały przez naukowców, studentów, pracowników i znane osobistości związane z uczelnią.
Bardzo się cieszę, że wystawa spotkała się z tak pozytywnym odbiorem, zarówno przez samych pracowników uczelni, ale też przez darczyńców, którzy podarowali zbiory do naszego muzeum. No i generalnie nie wiedzieli, jak to może, jak, jaki będzie efekt końcowy.
Jest to wynik tak naprawdę trzyletniej pracy. E, oczywiście ostatnie miesiące były szczególnie intensywne. Przez ten czas, kiedy uniwersytet istniał, e, blisko dwieście tysięcy osób w jakiś sposób z uniwersytetem miało styczność, czy to jako studenci, czy e, pracownicy. Więc dotyczy to tak naprawdę mnóstwa e, mieszkańców naszego pomorskiego regionu i ich krewnych. Sądzę, że każdy tutaj znajdzie coś dla siebie, może znajdzie nawet siebie na którymś ze zdjęć archiwalnych.
Muzeum nie otwiera się gdzieś w gmachu, daleko od, od centrum, tylko właśnie jest dostępne dla wszystkich, nie tylko dla studentów, nie tylko dla wykładowców, ale także dla wszystkich turystów, którzy przyjadą do miasta i którzy będą mogli tutaj wejść i zobaczyć te wszystkie, myślę, fajne pamiątki po poprzednikach.
Bo moim takim ulubionym eksponatem to jest ta pierwsza gablota w otworze drzwiowym, gdzie pokazujemy rzeczywiście pierwszego studenta, pierwszego absolwenta i pierwszego rektora Uniwersytetu Gdańskiego. Udało nam się pozyskać pierwszy indeks studenta numer jeden oraz pierwszy dyplom absolwenta numer jeden i to są takie perełki, które pokazują te początki samej uczelni.
Nowa wystawa Made in Photo szesnaście już otwarta. Na Wydziale Nauk Społecznych Uniwersytetu Gdańskiego w Galerii trzysta jeden Fotomedia Plus zobaczymy pracę studentów pracowni fotografii intermedialnej i działań dokamerowych.
Odwiedzający będą mogli zobaczyć prace, które przełamują granice tradycyjnej fotografii. W dużej mierze są one efektem wieloletniego projektu rozwijającego artystyczną i badawczą działalność młodych twórców.
Made in Photo, inscenizacyjne, kreacyjne wartości realizacji fotomedialnych. Jest to projekt badawczy realizowany od lat, który kreuje u studentów świadome zdobywanie wiedzy, jak i aktywne uczestnictwo zarówno w dziele, jak i wystawach, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Prezentuje ona realizacje semestralne, jak i dyplomowe studentów pracowni fotografii intermedialnej i działań dokamerowych. Studenci w swoich realizacjach korzystają z nowych, jak i klasycznych mediów. Jak nazwa pracowni wskazuje, są to dzieła intermedialne, w którym Fotografia jako jedno medium zostaje przekraczane poprzez fotoobiekt, instalację, oczywiście cykl fotografii. I fotografia jest tutaj fundamentem, jednak na tym fundamencie każdy ze studentów oraz absolwentów naszej uczelni mógł zdobyć i zbudować swoje własne narracje.
Ekspozycja będzie otwarta do dwudziestego piątego listopada, więc zachęcamy do jak najszybszego odwiedzenia wystawy.
Upiorna willa na Jaśkowej Dolinie znów straszy i przyciąga tłumy. Co roku ta wyjątkowa atrakcja Halloween budzi ogromne emocje, a odwiedzający z niecierpliwością czekają na nowe dekoracje i efekty specjalne.
Willa stała się miejscem kultowym dla miłośników mrocznych atrakcji, oferując atmosferę rodem z horrorów. To prawdziwy popis wyobraźni i detali, które zapewniają dreszczyk emocji każdemu odwiedzającemu.
Materiał spod upiornej willi przygotowała dla Państwa Zocha Kosicka.
To, że willa w Jaśkowej Dolinie zaczyna straszyć już parę dni przed Halloween, staje się tradycją. W tym roku motywem przewodnim jest kultowy horror Lśnienie w reżyserii Stanleya Kubricka.
Uwielbiam, bo to jest w ogóle coś takiego jak escape room. My uwielbiamy escape roomy i czuję się tak, jakbym troszeczkę weszła w jakąś historię, tak? Rewelacja.
Gromadzi bardzo dużo osób i no, ktoś ma pomysł bardzo fajny.
W dekoracjach możemy zobaczyć takie nawiązania do filmu jak zakrwawione drzwi, siekiery, maszyna do pisania czy wyłaniający się Jack.
Ciekawostka. Dla mnie ciekawostka. A czy podoba mi się? No, coś innego.
Tutaj w ogóle są i na Wielkanoc wystroje i tak halloweenowy zawsze. Świetne, podoba się.
W tamtym roku gościła tutaj Samara, dziewczyna z kręgu. W tym roku mamy adaptację powieści Stephena Kinga. A co w przyszłym? Przekonamy się za rok. Dla Neptun T V Zocha Kosicka.
Dziękujemy za tę upiorną relację, a teraz przechodzimy do naszego studia sportowego, a w nim dla Państwa Davide Sieńko.
Witajcie w serwisie sportowym. Dziś mamy dla Was prawdziwy przegląd boiskowych emocji. Zaczynamy od starcia Polska-Chorwacja w Lidze Narodów. Jak wypadli biało-czerwoni? Następnie zerkniemy na wydarzenia w Gdańsku, gdzie Lechia walczyła o punkty przed własną publicznością. Będzie też coś dla fanów akademickiego sportu. Sprawdzimy, jak poradził sobie A Z S. Zostańcie z nami, będzie się działo. Po emocjonującym meczu na Stadionie Narodowym Polska zremisowała z Chorwacją trzy do trzech w prawdziwym rollercoasterze emocji. Czy można było się spodziewać tak dynamicznego starcia? Już na samym początku biało-czerwoni szybko zdobyli gola, ale w mgnieniu oka Chorwacja odpowiedziała trzema bramkami. Nasza obrona znów pokazała, że wymaga poprawy. Przed nami walka o trzecie miejsce oraz utrzymanie w Lidze A Ligi Narodów. Przejdziemy teraz do meczu, który rozgrzał emocje kibiców w Gdańsku. osiemnastego października Lechia zmierzyła się z Legią Warszawa, a wynik zero do dwóch nie napawa optymizmem. Spotkanie to było jednym z tych, które pokazało, jak wielka przepaść dzieli obie drużyny w obecnym sezonie. Klub ze stolicy zdominował grę od samego początku, a Lechia mimo ambitnej postawy nie była w stanie skutecznie odpowiedzieć na ataki rywala. Ciekawym punktem meczu był bramkarz Lechii, który mimo dwóch straconych bramek wielokrotnie ratował swoją drużynę przed większym blamażem. Jego występ pełen niesamowitych interwencji został doceniony nie tylko przez kibiców, którzy mieli nadzieję, że jego forma przyczyni się do poprawy sytuacji zespołu w lidze. Mimo upływu dwóch tygodni oraz zremisowanego spotkania z Piastem Gliwice trzy do trzech, sytuacja Lechii Gdańsk wciąż budzi niepokój. Zespół nadal zajmuje szesnaste miejsce w tabeli P K O Ekstraklasy i nieprzerywanie znajduje się w strefie spadkowej. Kibice zastanawiają się, co przyniesie przyszłość i czy drużyna będzie w stanie uciec przed widmem spadku. W zeszłym tygodniu na parkiecie Miejskiej Hali Sportowej w Gdańsku odbył się emocjonujący mecz koszykówki kobiet, w którym A Z S Gdańsk zmierzył się z drużyną S M S P Z Kosz Łomianki. Spotkanie zakończyło się porażką gdańskiego zespołu sześćdziesiąt siedem do siedemdziesięciu jeden, ale emocji nie brakowało do samego końca. Zaraz po meczu rozmawialiśmy z zawodniczkami A Z S-u Gdańsk, aby poznać ich wrażenia z tego zaciętego starcia. Relację z tego spotkania przygotował dla Państwa Tymoteusz Kordowski.
Myślę, że zdecydowanie przespałyśmy pierwszą kwartę, jej początek i trzeci, i trzecią. Potem musiałyśmy strasznie gonić. No niestety Łomianki to jest bardzo dobry zespół, to są najlepsze dziewczyny z całej Polski w, swoim, w swoich rocznikach. Jest to bardzo wysoki zespół. Nie udało się tym razem.
Wiedziałyśmy, że ten mecz będzie właśnie tak wyglądał, że będzie cały czas walka yy, i będzie to mecz bardzo agresywny z dwóch stron. Miałyśmy małą rotację, grało głównie siedem zawodniczek i no też ciężko jest grać po prostu cały mecz na boisku. Powinniśmy zwiększyć trochę rotację całego zespołu.
Bardzo dobrze się uzupełniałyśmy w obronie i dzisiaj grały, zagrałyśmy świetny mecz w defensywie i to nam dawało na pewno dużo oddechu w ataku i napędzało nam atak. Zespołami bardzo wyrównanymi nie możemy sobie pozwolić na, na przestoje. Musimy walczyć o każdy centymetr boiska i nie możemy, nie możemy pozwolić sobie na to, aby zespoły odjeżdżały na dużą ilość punktową. No. Musimy zwiększyć rotację na pewno zespołu, żeby łatwiej nam się grało. No i to na pewno będzie kluczowe po to, żeby po prostu utrzymać się w lidze.
Niestety dzisiaj naszej drużynie zabrakło kilku punktów do zwycięstwa, ale mamy nadzieję, że następne spotkania padną naszym łupem. Dla Neptun T V Tymoteusz Kordowski.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu sportowego. Ja nazywam się Davide Sieńko i oddaję głos do studia.
Dziękujemy, Davide. Teraz nadszedł czas na informacje ze świata kultury. Tutaj głos tradycyjnie oddajemy Izie Kleinszmidt.
Hej, hej, hej! E, witajcie w listopadowym przeglądzie nadchodzących wydarzeń w Trójmieście.
Mm, Zapnijcie pasy, bo mamy dla Was wiele ciekawych imprez i wydarzeń e, kulturalnych, które sprawią, że ten miesiąc będzie niezapomniany. E, Zaczynamy od najwcześniejszych eventów. E, Wchodzimy w świat muzyki, tańca i sztuki. E, Już dziewiątego listopada w stacji Food Hall w Gdańsku e, wystąpią królowe polskiego dragu Jaga, Hrabina i Papina, a towarzyszyć im będzie D J Filo. E, To wydarzenie pełne kolorów, energii i niezapomnianych występów. Wejście kosztuje pięćdziesiąt złotych, a w zamian otrzymacie solidną dawkę tańca, zabawy i spektakularnych kostiumów. E, Jeśli macie ochotę na wieczór pełen szaleństwa i muzyki, to zdecydowanie, e, jest to coś dla Was. Mm. Kolejne, największe wydarzenie muzyczne tego miesiąca, e, druga edycja Inside Seaside Festival. E, odbędzie się już dziewiątego i dziesiątego listopada, a na scenach zagoszczą między innymi Rojek, e, Skubas, Lor, Vito Bambino, a także wielu innych artystów, którzy rozgrzeją trójmiejską publiczność. Festiwal to nie tylko koncerty, odbędą się, e, także targi plakatu, a w specjalnej kawiarni będzie można złapać oddech i poczuć klimat wydarzenia. E, Czekają na Was także wernisaż Kruchość oraz pokazy filmów w ramach Octopus Festival. Em, Bilety są jeszcze dostępne online, także nie zwlekajcie. szesnastego listopada w Starym Maneżu zagra Molchat Doma, e, białoruski zespół, który podbił świat unikalną mieszanką post-punku, synth-popu i gotyckiej estetyki. E, Grupa została założona w dwa tysiące siedemnastym roku w Mińsku, ale obecnie działa w Los Angeles, e, tworząc muzykę w stylu lat osiemdziesiątych, idealną do mrocznego tańca. E, To świetna okazja dla fanów alternatywnych brzmień. Dzień po koncercie Molchat Domy, e, siedemnastego listopada w klubie Serum odbędzie się Stoner Jam Session, e, gratka dla muzyków i fanów eksperymentów dźwiękowych. Wstęp wolny, e, a dla tych, którzy odważą się wystąpić, e, czeka zniżka na barze, także myślę, że jest to naprawdę atrakcyjna oferta. E, Jam startuje o osiemnastej, więc jeśli macie ochotę dołożyć swój rytm do tego wydarzenia, śmiało przybywajcie. dwudziestego trzeciego listopada zaś klub Crack House obchodzi swoje trzecie urodziny. Mm, Z tej okazji na scenie pojawią się Hitam, Mackenzie, Grażyna Biedroń i wiele, wiele innych świetnych artystów. E, impreza zapowiada się naprawdę wystrzałowo, w końcu to Crack House. E, więc jeśli lubicie mocne melanże, to wydarzenie jest dla Was. E, wstęp czterdzieści pięćdziesiąt złotych w zależności od momentu zakupu biletów.
Na koniec miesiąca coś dla kinomaniaków. trzydziestego listopada w kinie Żak odbędzie się projekcja kultowego filmu Mój sąsiad Totoro, wspaniałej produkcji legendarnego studia Ghibli. Film będzie wyświetlany z polskim dubbingiem, a bilety kosztują jedyne szesnaście złotych, więc jest to doskonała okazja, by zanurzyć się w magiczny świat Ghibli i na moment oderwać się od rzeczywistości. Listopad w Trójmieście zapowiada się naprawdę gorąco, pełen energii i różnorodnych emocji, od koncertów przez pokazy filmowe po niezwykłe występy drag. Nie przegapcie tych wyjątkowych wydarzeń i rezerwujcie bilety, by w pełni poczuć klimat nadchodzącego miesiąca. To wszystko na dziś. Izabela Kleinszmidt, do zobaczenia.
Dziękujemy Ci bardzo, Iza. No, trzeba przyznać, że pogoda w tę jesień na razie nas rozpieszcza. A jak będzie dalej?
Na prognozę pogody zaprasza Pola Dziuba.
Pola Dziuba, witam serdecznie i zapraszam na prognozę pogody. Czy pogoda w Halloween będzie potworna? Nie. Nie musimy się niczego obawiać. Temperatura od ośmiu stopni na południu kraju po dziesięć na północy. W Zgonie osiem stopni, więc nikt nie powinien umrzeć z zimna. W Straszynie pogoda również nikogo nie wystraszy, a w Klątwach zaklęcia nie dotyczą pogody. Dziwne jedenaście stopni w Dziwnowie, a w Potworowie mieszkańców mogą zaskoczyć potwornie niewielkie opady deszczu. W piątek temperatura będzie umiarkowana, od dwunastu stopni w deszczowym Białymstoku po szesnaście w Krakowie. W Lublinie, Szczecinie, Poznaniu i Gdańsku na termometrach trzynaście stopni. W sobotę cała Polska w granicach ośmiu do dziewięciu stopni. Widzimy tu bez wyjątku słońce za chmurami. W niedzielę sytuacja wygląda bardzo podobnie, więc czeka nas spokojny weekend. Dla Państwa Pola Dziuba.
Tym jesiennym akcentem zakończymy nasz serwis informacyjny.
Przy okazji chcielibyśmy podziękować Wam wszystkim za tysiąc subskrypcji na kanale naszej telewizji. Mamy nadzieję, że już niedługo pojawi się ich drugie tyle, a może i więcej. Jedno jest pewne, będziemy działać dla Was dalej i coraz prężniej.
To więcej niż oczywiste. Dziękujemy za uwagę, mówił Mikołaj Grabowski.
I Zuzanna Bielewicz. Do zobaczenia.